Cześć, siemanko, witajcie w sklepie Cybuch. W tym odcinku mam wielką przyjemność zrecenzować dla Was nakładkę od firmy Watta model One. Nakładka pod jeden węgielek. Zapraszam do oglądania. Została stworzona z myślą o cybuchach, które średnicą nie pasują pod Kalauda, w sensie są mniejsze. Tak jak sobie zobaczycie, mamy tutaj nasz cybuch, który idealnie pasuje pod Kalauda. Jak założymy sobie nakładkę One, to widać, że ta nakładka tak średnio pasuje, jest po prostu węższa. I ta nakładka tak się składa, że świetnie pasuje pod OblakoSolo, czyli cybuch, który jest mniejszy. I też z tego, co się dowiedzieliśmy, ta nakładka właśnie została stworzona z myślą konkretnie pod ten cybuch. Więc jak macie jakiś cybuch, który ma mniejszą pojemność, przez co też ma i mniejszą średnicę zewnętrzną, tą górną, to ta nakładka będzie Wam się świetnie sprawdzała. I to jest fajna nakładka właśnie, jakby ktoś chciał zapalić sobie mniejszą ilość tytoniu i samemu, czyli nie robić bogatej sesji na Solarisie czy UPG, czyli coś takiego drobniejszego na 40 minut palenia. Tu już mam rozgrzany właśnie cybuszek OblakoSolo z ciemnym tytoniem. Mamy tam w środku włożone 8-10 gram, czyli to jest połowa tego prawie, co się normalnie nabija. Jestem super ciekaw, czy mając mniejszą ilość tytoniu, zdecydowanie mniejszą, w dalszym ciągu będziemy mieli fajną, intensywną sesję. Dlatego, żeby to sprawdzić, trzeba zajarać. Bardzo fajna jest rączka, bo jak mamy Kalauda, jest tam ta taka gumowa rączka, ona bardzo często się nagrzewa i potem tak naprawdę nie jesteśmy w stanie jej chwycić. A tutaj mamy rączkę wykonaną z drewienka, jest odpowiednio odsunięta i bardzo wygodnie się za nią chwyta, nie jest gorąca i też samą tą pokryweczkę bardzo fajnie się nakłada, ona ma takie rowki, przez co idealnie wchodzi i się stabilizuje. I sama też nakładka idealnie siedzi właśnie na OblakoSolo. Widać, że to jest cały taki koncept prawie, że to jakby jedna firma zrobiła, że to ze sobą świetnie współgra. Cybuch delikatnie niedogrzany. Smak się jeszcze otwiera. Ale zobaczcie, że chmura jak z normalnego cybucha, z normalnej nakładki. Nakładki od firmy Watta właściwie chyba wszystkie są wykonane ze stali, ale to jest cienka stal, taka właściwie blacha i ona nie działa jak taka klasyczna nakładka stalowa, bo powiedzmy weźmy sobie Nagrani, czy AO, czy od Alfa Feniksa, to są bardzo ciężkie nakładki, gdzie ta stal faktycznie magazynuje bardzo duże temperatury, bardzo intensywnie to oddaje.
Watta jakoś tak zrobiła te nakładki, te stalowe. Ja jestem osobiście wielkim fanem stali, ale no niestety ciężko się na nich pali. Tak właśnie na tych nakładkach od Watty pali się bardzo komfortowo, tak samo komfortowo jak na Kalaudzie, przez co ja się bardzo przekonuję do tych nakładek. I cała nakładka jest wykonana ze stali, ale w środku mamy podwójne denko, to jest takie właśnie tutaj, gdzie kładziemy węgielek, to jest jak Watta Old School, czyli to taka nakładka, która ma imitować folię aluminiową. I przez to, że mamy podwójne denko, to ta nakładka nie grzeje, też między innymi dlatego nie grzeje aż tak mocno jak taka klasyczna nakładka stalowa, przez co powinna być bardzo fajna kontrola temperatury. I z opinii naszych klientów i też naszych tutaj doświadczeń wiemy, że właśnie z tych wszystkich nakładek od Watty pali się bardzo komfortowo. Mamy tutaj OblakoSolo model Masta, teraz wyszły wersję Funnel i myślę, że biorąc pod uwagę konstrukcję tego cybucha i rodzaj gliny, który jest użyty, również na funnelu będzie się paliło bardzo fajnie. Zaskoczony jestem, jak to dobrze smakuje. Ta pokrywka, jak mamy tutaj, zakrywamy sobie ten węgielek, też na górze mamy tutaj otwory i obracając tą pokrywką możemy sobie wypuszczać bądź zatrzymać temperaturę. Na środku zawsze mamy odsłonięte i tylko na bokach możemy troszeczkę przykręcać, więc powiedzmy sobie, teraz mamy trochę odkręcone, przykręćmy sobie, żeby się porządnie nagrzało. Całość jest naprawdę bardzo dobrze wykonana i tak jak patrzy się na tę nakładkę tak trochę z daleka, wygląda bardzo zwykle, ale jak się zacznie ją używać i zobaczy, jak to wszystko spasowane, naprawdę porządna nakładka. Bardzo fajny smak, mimo że cybuch jest cienkościenny, bardzo jest lekki, chociaż w sumie biorąc pod uwagę też wielkość, może ta gęstość gliny też jest całkiem w porządku. Wyciągamy bardzo intensywny smak, nawet wręcz bym powiedział, że możemy trochę sobie odkręcić, zobaczymy, czy będzie duża różnica smaku. I jesteśmy w stanie bardzo fajnie kontrolować tę temperaturę. Nasi klienci, którzy kupili OblakoSolo, dowiedzieli się, że mamy właśnie tą Wattę One, to zaraz po tym, jak kupili OblakoSolo, to potem zakupili tą Wattę One i są super zadowoleni. Świetny zestaw, podpalenie takie intensywne, raczej pod już takich bardziej doświadczonych palaczy, właśnie takie krótkie, intensywne palenie. Nigdy bym nie powiedział, że to jest jeden węgielek i malutki cybuch. Pali się bardzo intensywnie. Wiadomo, przez to, że jest mniej tego towaru, będzie się paliło krócej, ale to jest dla niektórych plus, bo właśnie nie chcą palić aż półtorej godziny, godzinę 20, tylko krótszą sesję. Czyli dla tych, którzy chcą palą głównie sami, przy komputerze do pracy albo szybką sesję na wieczór, to jest świetny zestaw. I OblakoSolo, w mojej opinii, powinno być tylko używane z tą nakładką.
Trochę taki jakby zestaw, trochę iPhone'owski taki zestaw, że iPhone no, wszystko ma swoje firmowe, tak, wszystko od iPhone'a trzeba kupić, tak tutaj kupują OblakoSolo, no to jeszcze musimy kupić tą Wattę. Innej opcji nie widzę, ale świetne naprawdę skomponowanie i naprawdę bardzo musi jakieś grube testy robić, skoro aż tak to dobrze ze sobą dopasowani. Mimo że jeden węgielek, fajna kontrola temperatury, bardzo duży intensywny smaku i nikotynka też jest naprawdę w porządku. Jakość nakładki bardzo dobra, jak dla mnie świetny zestaw i chyba w tym momencie najlepsza propozycja palenia na krótki czas z małą ilością tytoniu, takie ekonomiczne palenie krótkie. Nic lepszego w tym momencie według mnie nie znajdziecie chyba nigdzie, nawet w Europie, a tym bardziej u nas w sklepie. Jestem bardzo zaskoczony i bardzo pozytywnie zaskoczony, że coś takiego ktoś w końcu wymyślił, bo były nakładki Only One od Aladdina, ale to się w ogóle nie sprawdzało, a tutaj, bo też jeden węgielek, no to mało temperatury, może być duże wahanie, a to jakoś ta nakładka jakoś magazynuje tę temperaturę, przez co cały czas mamy bardzo intensywne palenie i takie ciągłe, nie przypalamy, ale wcale nie tracimy temperatury. Bardzo polecam. Znajdziecie chyba jeszcze parę sztuk mamy u nas, będziemy starali się uzupełniać, ale wiecie, temat rosyjski, więc nie tak łatwo to zamówić, ale będziemy starali się mieć cały czas u siebie w ofercie. Macie jakieś pytania, propozycje, piszcie w komentarzu jak zawsze, zapraszam do subskrypcji. Niech będzie z Wami, hej!